Dajcie mi jeszcze 5 minut. Co tam się dzieje? Lepiej pójdę i sprawdzę. A nie, to pewnie Cuphead się znowu przewróciło tą skórkę od banana.
Cufade, tylko nie obudź Wiktorii, bo jeszcze śpi.
Ciekawe, co oni tam robią. Może zerknę. Nic mi nie jest.
姉は血を吐き、妹は火を吐いた。
Co to za list? Starsza siostra żygnęła krwią, młodsza pluła ogniem, słodka Tomino wypluła drogocenne klejnoty. Tomino umarła samotnie, spadła do piekła. Tu piekło, ciemność, tu nie ma kwiatów. Czy to starsza siostra łka? Liczba czerwonych bramek budzi niepokój, łkanie, uderzanie, tłuczenie. Nie można zawrócić ze ścieżki do wiecznego piekła. Błagania o przewodnika do piekielnych ciemności. U złotej owcy od złotego słowika, ile zostało w skórzanej torbie. Przygotowania się do niekończącej podróży do piekła. W lasach i dolinach jest wiosna. 7 zakrętów w ciemność piekielną. W klatce słowik, w wózku owca, w oczach Tomino toną tylko łzy. Płacz słowik dla drzew, dla deszczu. Wypowiedzenie miłości dla twojej siostry. Echa twojego płaczu niosą się przez piekło. Ogniste czerwone kwiaty kwitną. Przez 7 gór i dolin piekielnych słodki Tomino podróżuje samotnie, aby powitać cię w piekle migotanie kolców i granej góry. Zrób świeża nakucia w ciele. To znak dla słodkiego Tomino. Kurczę, dziwny ten tekst.
Dlaczego nie czytasz wierszyka po japońsku?
O, to nawet ma jeszcze drugą wzmiankę po japońsku. Zobaczmy, spróbuję ją przeczytać.
No czemu nie czytasz tego wierszyka?
Nie no, jesteś nieźle upierdliwa, jeżeli chodzi o to, ale zrozum, że ja tego tak łatwo nie przeczytam, bo nie umiem czytać po japońsku. Dopiero się uczę. Skoro jesteś taka mądra, to może sama łaskawie go przeczytasz?
No to zaczynam.
姉は血を吐き、妹は火を吐いた。
Co to się właśnie odwaliło? Mam nadzieję, że ona się tam nie usmaży jak kurczaczek na ognisku.
Gdzie ja jestem?
Witamy w piekle, ja jestem diabeł.
Nie mam zielonego pojęcia, co to był za wierszyk, no trudno. Idę się zdrzemnąć.